Dzień dobry z Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Grzegorz Osiecki, Dziennik Gazeta Prawna. E, mamy specjalnego gościa, pana ambasadora Ukrainy w Polsce, pan Wasyl Zwarycz. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dzień dobry, dzień dobry, panie redaktorze.
E, no tak się złożyło, że wczoraj nagrodę Forum dostał e, pan prezydent Władimir Zełenski. E, no to jest laur, ale jakby z waszego punktu widzenia, jakby co jest w tej chwili najważniejsze, jeżeli chodzi o losy wojny i o losy Ukrainy?
Przede wszystkim ja jestem bardzo dumny, że właśnie prezydent mojej ojczyzny, Wołodymyr Zełenski, został wczoraj, wczoraj odznaczony tytułem honorowym Człowieka Roku tego Forum Ekonomicznego. Jest to dla nas wielki zaszczyt i, i takie bardzo pozytywne przeżycie, bo nie ukrywam, że ten, ta nagroda to jest też pewnym symbolem tej solidarności polskiej z Ukrainą w tej chwili, z Ukrainą walczącą, walczącą o swoją wolność, niepodległość. Czujemy to wsparcie ze strony Polski, czujemy wsparcie ze strony naszych innych sojuszników i wierzymy w to, że my e, zwyciężymy, ponieważ jesteśmy po stronie dobra i znamy, o co walczymy. Jesteśmy zdeterminowani, społeczeństwo ukraińskie jest zdeterminowane, także będziemy walczyć dalej, aż dopóki nie, nie wypchniemy Rosjan z naszego terytorium i to znaczy, że nie chcemy pokoju za wszelką cenę. dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt osiem procent prawie obywateli Ukrainy oczekuje, że to zwycięstwo będzie oznaczać odzyskanie całego terytorium Ukrainy, łącznie z Krymem i Donbasem.
A to jak pan odbiera no, to, co się pojawia na, w krajach zachodnich, ale gdzie indziej taką, nazwijmy to, partię pokojową, która mówi, no ta wojna nie powinna trwać, presję na was, na, na zawarcie pokoju, tak?
Mhm.
Znaczy przed rozstrzygnięciem militarnym mówienie, że naj, najważniejszy jest pokój, tak? Że nie, nie powinny się toczyć walki.
Dla nas też najważniejszy jest pokój i my cały czas postulujemy, że my chcemy pokoju, my nie chcemy wojny, ale to nie od Ukrainy w tej chwili zależy to, to czyli presja, jeżeli ktoś chce wywierać presję na kogoś, to tą presję trzeba wywierać na Putina, żeby on zaprzestał tą swoją agresję, to, to swoje barbarzyństwo, żeby on zaprzestał to, żeby wycofał swoje wojska z terytorium Ukrainy i wtedy nastąpi pokój. Wtedy będziemy mogli rozmawiać z Putinem na temat, jak będziemy dalej współistnieć, ale także będziemy rozmawiać o tym, o tych reparacjach ze strony Rosji na odbudowę naszego kraju i też mo- możemy rozmawiać o, o tym, jak najszybciej przyciągnąć Putina i ten reżim do odpowiedzialności za te zbrodnie wojenne, za zbrodnie ludobójstwa, za zbrodnie agresji, za to wszystko, co, co uczynił i dalej czyni nam, Ukraińcom.
No, pan mówił o tym, jeden cel Putina na pewno się nie udał, ten taki podstawowy, jakim był taki blitzkrieg rosyjski w lutym.
Mhm, mhm.
E, obroniliście i Kijów, i Ukrainę. Walki toczą się w tej chwili bardzo ciężkie na wschodzie i na, na południowym wschodzie kraju. Chciałem zapytać, Czy może pan opowiedzieć trochę o sytuacji na froncie, bo od kilku dni mamy takie doniesienia o ofensywie ukraińskiej, która trwa w rejonie Chersonia, no ale też na innych kierunkach. Jakie są jej cele, co pan może o tym powiedzieć i jakie cele chcecie zrealizować w tej chwili?
Najważniejsze jest to, że myśmy, myśmy stabilizowali tę linię frontu teraz i prowadzimy naprawdę operacje ofensywne. Nie mogę tutaj udawać się w szczegóły, tylko powiem, że determinacja jest ogromna i czym więcej będzie wsparcia militarnego ze strony naszych sojuszników, tym, tym będziemy więcej skuteczni i tym szybciej będziemy mogli tą kontrofensywę jednak skutecznie zakończyć.
A to jakiego wsparcia oczekujecie przede wszystkim? No widzimy czołgi, transportery, amunicja, ale jakby co jest wam potrzebne?
Wsparcie jest wielowymiarowe i tego oczekujemy właśnie od świata demokratycznego, od naszych sojuszników. Przede wszystkim chodzi o broń i potrzebujemy to, tej broni, broni ciężkiej, broni z pociskami dal, dalszego zasięgu, precyzyjnej broni, dronów i tak dalej, bo to jest tak naprawdę wojna artylerii i dronów. Kto ma tego więcej, to on jest, ten jest bardziej skuteczny na, na froncie. Ale nie chodzi tylko i wyłącznie o pomoc militarną. Też potrzebujemy wsparcia finansowego i potrzebujemy takiego wsparcia konsolidacji na arenie międzynarodowej. Chodzi nam tutaj przede wszystkim o to, żeby świat nie bał się pociągnąć Rosję do odpowiedzialności za te zbrodnie. My mówimy o tym, że ma powstać trybunał specjalny za, za te zbrodnie wojenne, które popełnia Putin i, i, i Rosja przeciwko Ukrainie. My mówimy o tym, żeby uznać Rosję jako kraj sponsorujący terroryzm. My mówimy o tym, żeby maksymalnie izolować Rosjan i Rosję od świata cywilizacyjnego, o to, żeby zaprzestać wydawania im wiz. Czym, czym, czym będziemy skuteczniej akurat w takich działaniach, działaniach całkowicie, całkowitej izolacji Rosji, żeby każdy Rosjan odczuł skutki tej agresji, którą popełnia w tej chwili Putin i reżim putinowski. Każdy ma, każdy Rosjanin ma odczuć te skutki i nie może być tak na boku tego, co się dzieje, bo tak naprawdę na Ukrainie Putin zabija ludzi, cywilów, dzieci, niewinnych osób i to, to nie może trwać tak długo. Musimy zjednoczyć się, żeby, żeby, żeby stawić temu czoło.
A to ja chciałem zapytać, jak pan, jak, jakie pana zdaniem są najlepsze drogi, żeby dotrzeć do społeczeństwa rosyjskiego? Bo no nawet z takich anegdot i z opowieści znajomych słyszałem takie historie, gdzie Ukraińcy dzwonili do swoich rodzin w Rosji, jak opowiadali o tym, co się dzieje i mówili: nie, nie mówcie, nie zawracajcie nam głowy, na pewno jest inaczej. Jakby to się spotykało z niedowierzaniem w ogóle.
No to prawda, to prawda, że, że ta propaganda rosyjska jednak te Wpływa na mózgi obywateli Rosjan w taki sposób destruk- destrukcyjny. I my zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie będzie łatwo przekonać ich do tego, że rzeczywistość jest troszeczkę inna, aniż im się pokazuje w telewizji rosyjskiej. Ale tutaj musimy działać wspólnie na, na różnych szczeblach i wspólnie e, też docierać do, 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 do społeczeństwa rosyjskiego. I ja uważam, że jak społeczeństwo rosyjskie odczuje na sobie skutki sankcji, a to już jest odczuwalne, jeżeli odczuje, że cały świat odwraca się od Rosji tylko i wyłącznie dlatego, że Putin czyni zbrodnie wojenne, to wtedy być może społeczeństwo rosyjskie się zastanowi, że coś jest nie tak, że dobrobyt ich maleje, izolacja się zwiększa i wtedy zaczną patrzeć być może w kierunku Kremla z pewnym niedowierzaniem. I to akurat będzie początek, początek takich prawdziwych zmian też wśród społeczeństwa rosyjskiego.
Chciałem zapytać pana o sytuację jakby taką cywilno-infrastrukturalną, bo ofensywa rosyjska wygasła, tak? Widać, że tam nie ma potencjału do jakichś znaczących uderzeń, natomiast widzimy non-stop uderzenia rosyjskie w wasze miasta i próby niszczenia infrastruktury, elektrowni, wodociągów, ciepłowni, jakby no spowodowania, żeby dla Ukraińców zima zwłaszcza stała się dolegliwa jak najbardziej.
Mhm.
Macie plany przesiedlenia około dwóch milionów osób na zachód, po to, żeby, no, no żeby tą zimę przetrwały.
Mhm.
Co pan może powiedzieć o tym, jak się przygotowujecie do zimy i jakie pan widzi największe zagrożenia, jakie pomocy oczekujecie w tym kontekście?
Panie redaktorze, to o czym pan redaktor wspomniał, to niszczenie infrastruktury, to zastraszenie ludzi, to jest akurat ten terroryzm na skalę państwową, który chcemy potępić przez, z, z pomocą całego świata międzynarodowego i temu trzeba się sprzeciwiać i głośno mówić o to, że, że to barbarzyństwo, to, to ten terroryzm to jest po prostu nie do przyjęcia w, w czasach naszej cywilizacji. I e, naprawdę Putin chce, no, chce zniszczyć tak, takie podstawowe warunki dla życia Ukraińców w Ukrainie, ale my, my się nie poddajemy i to widać. Rząd Ukrainy bardzo sprawnie działa w tym kierunku. Teraz jesteśmy przygotowani do tej zimy. Mamy zapasy i gazu, mamy funkcjonalne elektrownie, czyli mamy zapasy i energetyki elektrycznej na taką skalę, że możemy nawet importować i pomagać innym krajom, eksportować, przepraszam, i pomagać innym krajom europejskim przeżyć tą zimę także.
I eksportować.
Także tutaj my jesteśmy, mimo tego, że wojna się toczy, że ta agresja rosyjska trwa, my działamy, aby tą zimę przetrwać, aby naszym obywatelom zapewnić niezbędne warunki i też, żeby wesprzeć kraje europejskie poprzez eksport naszej energii elektrycznej.
Trwa wojna, ale też trwa, no, zaczął się proces pewnie odbudowy też Ukrainy, prawda? Po zniszczeniach w regionie kijowskim, tam gdzie mieliśmy ataki we Lwowie i innych miastach na zachodzie kraju. No jakby inne kraje pewnie szykują się do pomocy, tak? Tutaj uczelnia S G H, tam stwor- został stworzony zespół, który koncepcyjnie przygotowuje się do tego. Czego oczekujecie w kontekście odbudowy Ukrainy? Jakiej pomocy, czy pomocy koncepcyjnej, czy pomocy materialnej, czy może jakiejś towarowej, tak?
Mhm. Mhm.
Gener-
Tutaj chciałem podkreślić, że ta pomoc już płynie ze strony polskiej, ze strony rządu polskiego. Wiemy, że około dwóch tysięcy takich budynków modul, modul, modularnych, modulnych powstało w Kijowie akurat dzięki wsparciu, nie tylko w Kijowie, ale w obwodzie kijowskim, w innych obwodach na Ukrainie.
Tak.
Powstało z wsparcia rządu polskiego i taka po pomoc cały czas płynie. Mamy deklarację ze strony rządu, że rząd polski, Polska będzie brała udział w odbudowie szczególnie obwodu charkowskiego, czyli tam powstają różne projekty odbudowy i te projekty będą wdrażane i już są na etapie wdrażania niektórzy z nich. Mamy wypracowany taki plan, National Recovery Plan, czyli plan odbudowy Ukrainy, który był zaprezentowany w Lugano miesiąc, parę miesięcy temu. I oprócz takiego globalnego planu odbudowy, który jest przewidziany na dziesięć, na okres dziesięciu lat, to mamy taki Fast Recovery Plan, czyli natychmiastowej odbudowy, żeby zapewnić takie niezbędne warunki naszym obywatelom, żeby odbudować mieszkania, żeby odbudować szpitale, szkoły i drogi, te sieci energetyczne i tak dalej. Także <clears throat> te projekty już są wdrażane i potrzebujemy wsparcia i finansowego, i udziału partnerów zagranicznych, żeby te projekty zostały zrealizowane. Jeżeli chodzi o kwestię akademicką, to też jest bardzo ważne dla nas, to, to żeby na szczeblu takim akademickim też były wypracowane różne propozycje, sugestie, jak najlepiej odbudować te czy inne branże gospodarki ukraińskiej, bo nie ukrywam, że mamy wiarę w to i mamy pełną nadzieję na to, że po tej wojnie Ukraina powstanie jako taki sukces story dla innych krajów europejskich, dla innych krajów całego świata, że to będzie Ukraina moderni- modernizowana, że to będzie Ukraina nowoczesna, europejska, takim prawdziwym członkiem Unii Europejskiej i NATO. Wierzymy w to i, i dzięki i w imię naszych żołnierzy, którzy, którzy dzielnie walczą i umierają, w imię tej ofiarności narodu ukraińskiego zrobimy wszystko, żeby Ukraina jednak była taka, o której oni marzą i o której marzyli.
To na zakończenie jeszcze ostatnie pytanie dotyczące pana roli w Polsce. No, tutaj jest około, jak liczą eksperci polscy, około dwóch milionów Ukraińców. Połowa z tego przyjechała, wcześniej pracowała już tutaj, no ale mamy około milionową grupę uchodźców z Ukrainy.
E, Jak pan widzi jakby ich przyszłość, bo oczywiście z jednej strony to są w Polsce bardzo często pracownicy. Te kobiety, które przyjechały z dziećmi, połowa od lutego, połowa z nich już pracuje w tej chwili, więc jakby no one też pomagają polskiej gospodarce, ale z drugiej strony no jakby traci ukraińska gospodarka, tak? No, rozumiem, że z, wasz, z waszego punktu widzenia to jest taki dylemat bardzo trudny. Jak pan postrzega swoją rolę i jakby czy będziecie myśleli o tym, żeby tych ludzi sprowadzać i jakby zachęcać ich do powrotu?
Mhm. Tutaj my nie potrzebujemy nikogo zachęcać tak naprawdę, bo jak rozmawiamy z tymi ludźmi, szczególnie obywatelami Ukrainy, którzy przyjechali po dwudziestym czwartym lutym, to większość z nich jednak widzi swoją przyszłość i wiąże swoją przyszłość z Ukrainą. Chce, żeby dzieci żyli, żyli w Ukrainie, żeby studiowali w Ukrainie, żeby od, razem odbudowywali i brali udział w tej budowie nowej, modern, nowoczesnej Ukrainy. I to nas napawa optymizmem, że, że jednak mimo, mimo tych trudności obywatele Ukrainy mieszkający tutaj jednak widzą swoją przyszłość w Ukrainie. Ale to będzie taka nowa jakość tej przyszłości, ponieważ nawet jeżeli wrócą, to przyniosą w swoich sercach też taką miłość i wdzięczność dla Polski, dla społeczeństwa polskiego za tą otwartość, za ten odruch serca, z którym zostali tutaj przyjęci w momencie, kiedy takiej pomocy potrzebowali. Także moja rola jest tylko i wyłącznie w tym, żeby, żeby za, zachęcać do takiej dalszej przyjaźni między Ukraińcami i Polakami.
No to jest bardzo optymistyczny akcent na zakończenie naszej rozmowy. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był pan Wasyl Zwarycz, ambasador Ukrainy w Polsce. Dziękuję bardzo, panie ambasadorze.
To ja dziękuję. Cała przyjemność po mojej stronie.
Do widzenia. Grzegorz Osiecki, Dziennik Gazeta Prawna.